Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.
Czy o zabytkach można rozmawiać filmowo? Można. Czy są takie obiekty, których Państwo na żywo nie widzieliście, a bardzo dobrze znacie z filmów? Są. I taki niedaleko Białegostoku. Bo jeśli ktoś z Państwa oglądał jakikolwiek odcinek u Pana Boga, czy za piecem, czy w ogródku, czy za miedzą, czy za chwilę będziecie Państwo oglądać u Pana Boga w Królowym Moście, to zawsze tam docieraliście na posterunek policji. No i tam wiele wydarzeń, wiele śmiesznych rzeczy, ale przede wszystkim zabytkowa architektura. Okazuje się, że ten posterunek znajduje się w Supraślu przy ulicy Cieliczańskiej. To tak zwany dom Kleina. Jeden z niewielu murowanych obiektów budownictwa fabrycznego w Supraślu. Wzniesiony został pod koniec dziewiętnastego wieku jako dom administratora fabryki włókienniczej Buchholzów. To jest wyjątkowe dzieło, jak na Supraśl, stanowiące unikatowy świadek epoki, przenosząc nas w czasach do przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Ten dom powstał jako w pewien sposób fragment fabryki włókienniczej, która w Supraślu wtedy się rozwijała i przez długi czas właśnie taką spełniał rolę. W momencie, w którym Aleksander Klein w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym opuścił Supraśl, wyjechał do Białegostoku, bo okazało się, że tam ten biznes będzie szedł lepiej. Zgodnie z wolą Adeli Buchholz, wtedy właściwie właścicielce, jeśli tak mogę powiedzieć, większości dóbr supraskich, budynek stał się własnością społeczności ewangelickiej i pełnił funkcję domu parafialnego. Po drugiej wojnie światowej, gdy ewangelicy opuścili Supraśl, budynek został przystosowany do potrzeb mieszkalnych i usługowych. W obszernej piwnicy zostały zamurowane nisze grobowe. Tak, tak, w tym budynku w piwnicy mamy nisze, a parter został przeznaczony na potrzeby urzędu miasta i gminy, a na poddaszu mieszkał burmistrz. Takie kiedyś były czasy. W połowie lat pięćdziesiątych zeszłego wieku urządzono tu pocztę. I ja sam pamiętam, gdy chodziłem na tą pocztę wysyłać listy, odbierać paczki. Był taki czas w moim życiu, że byłem bardzo mocno związany z Supraślem. I proszę uwierzyć, że wielkie było wrażenie i wielkie zdziwienie, gdy oglądając pierwszą część u Pana Boga za piecem, okazało się, że ta poczta stała się nagle komisariatem. Dzisiaj bardzo łatwo, spacerując ulicami Supraśla, ulicą Cieliczańską, Państwo zobaczycie ten budynek i takie déjà vu przeżyjecie, bo dla wielu z Was to będzie pierwsze spotkanie z tym budynkiem na żywo, ale sobie przypomnicie, wow, jestem prawie jak w filmie. I tego Państwu życzę, żeby spotkanie z zabytkami, żeby nasze budzenie zabytków było trochę takie jak film, z przygodami, tajemnicami I z pięknymi widokami właśnie na zabytki, podlaskie zabytki.
Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.